Cześć! Dziś podzielę się z Wami przepisem na prostą i szybką sałatkę z makaronem w kształcie ryżu i ogórkiem. To danie robi się dosłownie w kilka chwil i świetnie sprawdza się nie tylko na co dzień, ale też jako dodatek do dań z grilla. U mnie znika błyskawicznie, może i Wam przypadnie do gustu. Zapraszam. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Przygotowanie sałatki rozpoczynamy od ugotowania makaronu. Makaron gotujemy w garnku z lekko osolonym wrzątkiem według przepisu na opakowaniu, po czym odcedzamy. Obrane ze skórki ogórki kroimy w niewielką kostkę. Koperek drobno siekamy. Wystudzony makaron przekładamy do miski. Następnie dodajemy pokrojone ogórki, posiekany koperek oraz przeciśnięty przez praskę czosnek. Na końcu dodajemy majonez oraz jogurt. Sałatkę doprawiamy solą oraz czarnym pieprzem. Wszystko dokładnie mieszamy. Tak przygotowaną sałatkę wstawiamy do lodówki na pół godziny, aby wszystkie smaki się przegryzły. Smacznego! Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowite dania kropka com.